Dzisiaj robimy taki specjalny odcinek o fajerwerkach i o w ogóle 2023 wszystkim. Zapraszam do odcinka. Będzie z tego jeszcze część druga, więc się nie martwcie. Ja to wrzucę 31, a dzisiaj wrzucę dzisiaj, czyli 30. Oglądamy. Euforia. Na razie ok. Na razie takie ok. Ale zobaczymy, jaki finał będzie. Takie przeciętne. Tylko czasami może te złote. W ogóle ile strzela? Ten finał był jakiś taki słaby. Gigantika. To jest chyba coś ciekawszego. Polecam. Bo to jeszcze nie jest koniec. Na mnie całkiem git. Przechodzimy do innego tematu. Okej, słowo roku. Znamy zwycięstwo. Internauci zdecydowali, że młodzieżowym słowem roku 2023 zostaje słowo rel. W sumie to było spodziewane, bo bardzo dużo osób tego używało. Drugie miejsce ze względu na ilość oddanych głosów zdobył wyraz Sigma. Popularne określenie osoby niezależnej, pewnej siebie, podziwianej i odnoszącej sukces, czyli taki szef. Na trzecim miejscu znalazło się oporowo, używane jako synonim wyrażenia do oporu. Nie znam. Członkowie kapitału przyznali także nagrodę jury dla słowa oddaję. Oddaję, okej. Każdy to chyba zna. No i to tyle.
No Fortnite, możemy to przeczytać na przełomie sierpnia i września 2000. Co? A, bo jakby z całego roku. Sierpnia i września 2023 roku zanotowano aż 230 milionów aktywnych graczy. Codziennie logują się do zabawy ponad 1 milionów 100 tysięcy osób. Strasznie dużo, nie? Szczególnie nawet w OG sezonie było bardzo, bardzo dużo osób. No z memów to było popularne. Ahaha, ale z ciebie Bambik, nie masz fałdolców. To było bardzo nawet popularne. Tak chyba w rozdziale czwartym sezonie pierwszym, czyli właśnie te w dzisiejszym okresu, tylko że wtedy już było 2023. Więc tak za jeden miesiąc już 2023 był popularny Bambik. No dobra, może 2 miesiące. To niestety też było popularne w lato, nie? To też było popularne. To też było popularne. Nie no, tak naprawdę to to było popularne. To też było popularne. To też było popularne i tyle, jeśli chodzi o memy. Może coś tam jeszcze tam pominąłem, ale takie <clears throat> popularne to to, nie? Życzę Wam dobrego nowego roku i wszystkiego najlepszego. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje. Pa!